Przeczytam teraz Biblię, fragment z, drugiego, z drugiej Księgi Królewskiej, opowiadający o uczniach Elizeusza, którzy sobie cenili bardziej tego proroka niż nawet własne rodziny i porzucili nawet własne miasta i wsie i zamieszkali z nim. Jest to tekst z drugiej Księgi Królewskiej z szóstego rozdziału. Jest to tekst symboliczny, ale ściśle dotyczy tego, do czego was chcę doprowadzić dzisiaj. Czyli do modlitwy, wynagrodzenia za grzechy swojej rodziny i do modlitwy, w której człowiek się oddaje Bogu bardziej niż komukolwiek. To jest wszczepienie się w krzyż Chrystusa. Kiedy się to robi z ogromną świadomością, z głęboką świadomością, z przekonaniem, to działa. Trzeba mieć pewność w przekonaniu, że robię dobrze. Jeśli ktoś nie ma tej pewności, nie powinien się tak modlić. Wczoraj was prosiłem o to, żebyście oddali swoje dzieci. Dzisiaj proszę nawet dzieci, i rodziców, i dziadków, i okolwiek, żeby oddali samych siebie. Wczoraj na mszy świętej Jezus zapytał mnie wewnątrz w sercu, czy oddaję Mu władzę nad sobą. Ja nie mam naturalnych dzieci. I widziałem, że moje serce drżało. To jest ten naturalny lęk, który w nas jest przed oddaniem się Bogu, nie? Bo jeśli Ojciec Niebieski potraktował tak swojego Syna jedynego, że go ukrzyżowano, to ja dziękuję oddać się takiemu Bogu, nie? <laughs> Ale ten sam Bóg był tam na krzyżu. On sam siebie dał nam, w nasze ręce. Oddał się nam, chociaż wiedział, jak go potraktujemy. To jest oddanie. Bóg oddał siebie samego w ręce człowieka. Ja mogę, trzymając hostię, czyli jego ciało, zrobić z tą hostią, co chcę. On jest bezbronny w moich dłoniach. Straszne, nie? Więc jeśli on ma takie oddanie wobec mnie, jakie oddanie może być moje, albo powinno być moje wobec niego? Czy mam do niego takie zaufanie, jakie on ma do mnie? Łamałem mu serce nieraz, odrzucałem krzyż, deptałem go i podnosiłem, i całowałem. A on mimo to nie zrezygnował ze mnie. Wielu z was, którzy tutaj siedzą, nieraz zraniło serce Jezusa. Ja też. A On nas, z nas nie zrezygnował. Czy oddasz się takiemu Bogu? Czy oddasz Mu grzechy swojej rodziny? Czy przeprosisz Go za to, że twoi przodkowie Go obrażali? Czy będziesz Mu próbować zadośćuczynić nawet za te grzechy, o których nie wiesz?
Niektórzy z was sobie to zapisują i bardzo dobrze, bo to się przyda jako konstrukcja modlitwy. Niektórzy pamiętają. W porządku. Ale tylko wtedy można się modlić tą modlitwą Nocham, kiedy człowiek jest naprawdę przekonany o niej. Kiedy nie jest przekonany, nie ma pewności, nie powinien tego robić. Jezus powiedział tak: niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, co ponadto jest, pochodzi od diabła. Czytam ten tekst, szósty rozdział. Uczniowie proroków powiedzieli do Elizeusza: oto miejsce, w którym my z tobą mieszkamy, jest za ciasne dla nas. Chcemy iść nad Jordan, niech każdy stamtąd weźmie jedną belkę, abyśmy urządzili sobie schronienie, gdzie moglibyśmy zamieszkać. Odpowiedział: idźcie. Ktoś odezwał się: racz proszę iść razem ze sługami twoimi. Odpowiedział: pójdę. Poszedł z nimi. Przyszedłszy nad Jordan, ścinali drzewa. Wówczas jednemu przy ścinaniu pnia siekiera wypadła do wody i on zawołał: ach, panie, i to jeszcze pożyczona. Lecz mąż Boży zapytał: gdzie upadła? On wskazał miejsce. Wtedy odłupał kawał drewna, wrzucił tam i sprawił, że siekiera wypłynęła, żelazna siekiera wypłynęła. I powiedział: weźmij ją sobie. On zaś wyciągnąwszy rękę chwycił ją. O co tu chodzi? Jest ścinanie drzew. Mówimy dzisiaj o drzewach. Jest odcinanie się od jakichś korzeni. Jest jakaś siekiera. Ona ginie. Człowiek nie może jej wyciągnąć. Nie może odcinać się od jakichś korzeni. Jest bezbronny. Nie może sobie poszerzyć przestrzeni życiowej. Prorok mu daje kawał drewna. Mówi: wrzuć. Wrzuca, siekiera wypłynęła. Odcina się od korzenia. Co tu jest ukryte? Mamy przed sobą historię upadku siekiery. <laughs> Słowo upadek jest dla nas aż nazbyt jasne. Są różne upadki, ale najwięcej każą nam się zastanawiać te, które ciągle się powtarzają. One pokazują, że od czegoś nie odcięliśmy się zbyt radykalnie, albo że działa na nas nie tylko grzech, ale jeszcze jakieś przekleństwo, jakaś historia, która się może ciągnie od pokoleń. I wtedy sobie nie radzimy z tym. Motamy się, ale to jest silne, silniejsze od nas. Zmuszają do głębokiego zastanowienia, głębszego niż sam upadek, tak głębokiego jak dno Jordanu. Ta siekiera to symbol, to odcięcie się od utartych wzorców myślowych, pewnych engram, które są w naszym umyśle, pewnych utartych sposobów zachowania, grzesznego zachowania, bo możemy ich nazwać nawet nałogowymi, które są silniejsze od nas, od różnych zapalników, które w nas wybuchają i powodują serię jakichś kompulsywnych zachowań.
To te wszystkie wzorce myślowe, które trzeba odciąć, z których nie zdajemy sobie sprawy, to podświadome naśladowanie grzesznych zachowań naszych rodziców, przodków, środowiskowe wzorce, bezbożnictwo, którego nauczyliśmy się tam, gdzie nas wychowywano. Kiedy mówię słowo bezbożnictwo, to zapewne myślicie o ateizmie. Tymczasem po prostu życie bez liczenia się z Bogiem jest bezbożne. Ilu z nas ma prawdziwą chrześcijańską rodzinę, gdzie codziennie się wspólnie modli, przestrzega się Słowa Bożego, czci się Boga, a nie Bozie? Ile poświęcam Mu czasu? Czy w ogóle Mu poświęcam jakiś czas? Ten, komu poświęcam najwięcej czasu, jest dla mnie Bogiem. Istnieje bliskie symboliczne podobieństwo pomiędzy opisaną w Starym Testamencie siekierą Elizeusza, a osobą Jezusa. Bowiem po hebrajsku imię Eliszua, Elizeusz, El Jeszua, Bóg jest zbawieniem, jest aluzyjne do Jehoszua, Jahwe zbawia. Więc zamieszkali ci mężczyźni z kimś, kogo imię oznacza Bóg zbawia. Wiemy, od czego zbawia. Znamy swoje nieszczęścia i swoje grzechy. Ciasne życie. Oni chcieli poszerzyć przestrzeń. Pewien człowiek, któremu przy ścinaniu drzew wpadła do wody siekiera, krzyknął do El Jeszuy. Ach, panie, jeszcze była pożyczona. Tak, ta siekiera to gorliwa modlitwa. My nie mamy własnej gorliwości. Kiedy ty chcesz się modlić, to cię opanowuje takie znużenie, takie zmęczenie, a już o Biblii to nie mówię, odpycha cię na jej widok. To jest właśnie to, że my nie mamy osobistej, naturalnej gorliwości. Jeśli w ogóle ktoś z nas modli się gorliwie albo czyta Biblię, jest to łaska. Jest to frikos z nieba. To nie jest twoje. To jest pożyczone. Dlatego ta, ta siekiera jest tutaj nazwana pożyczona. Nie mamy własnej gorliwości, lecz gorliwość Jezusa. Jego odwagę z tym, aby nas odciąć od korzeni grzechu. Od Niego pożyczamy skuteczność gorliwej modlitwy. Dlatego modlimy się Ducha Świętego, żeby w duchu Jezusa się modlić. On nam daje moc modlitwy, która może nas odciąć od tego, co nas prześladuje od lat, od całego dziedzictwa chorych korzeni przewrotności naszego rodu. Biblia bowiem mówi tak. Księga Przysłów, drugi rozdział, dwudziesty drugi wiersz. Nieprawych wygładzę z ziemi z korzeniami, wyrwie się przewrotnych. Księga Powtórzonego Prawa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście. Niech nie będzie między wami żadnego mężczyzny, ani kobiety, ani rodu, ani pokolenia, którego by serce się odwróciło. Odwróciło?
Odwrócić się to tylko odwrócić się plecami, to nie być w nienawiści. Odwróciło od Pana Boga waszego, idąc służyć Bogom tych narodów. Niech nie będzie między wami korzenia wydającego truciznę lub piołun. Biblia w tych słowach nie mówi o korzeniach piołunu lub jakiejś innej trującej rośliny, tylko o rodzinach, o tradycjach chorych i grzesznych, odwracania się od Boga. Spójrzmy w tekst, co on nam podpowiada. A na to mąż Boży, gdzie wpadła? Kiedy ten wskazał miejsce, Elizeusz uciął kij i rzucił go tam i sprawił, że siekiera wypłynęła. Zauważmy, rzucił na wodę kawałek drewna i powiedział ją podnieś. Ten zaś sięgnąwszy rękę, chwycił ją. To jest symbol, który pokazuje Jezusa, który rzuca swój krzyż w głębinę naszych grzechów. Jordan pochodzi od słowa jaratte, spadać na dno, a jeśli ktoś z was uczył się geografii, to wiecie o tym, że Morze Martwe jest największą depresją i jest rzeczywiście Morzem Martwym i Jordan tam wpada. Więc nawet geografia potwierdza jeszcze naszą symbolikę. Bo on wrzuca naprawdę w martwe życie tę swoje drewno, żeby wydobyć pożyczoną gorliwość, żebyśmy mogli żyć, żebyśmy mogli się odcinać od zła. Żeby wydobyć z nas nieprawość i to bezbożnictwo, którego się już tak przyzwyczailiśmy, że uważamy za normalne. Tak, rzucił krzyż w głębinę naszych nieprawości, byśmy mieli w ręku narzędzie skutecznej pokuty. Tylko Jezus może ci dać łaskę do takiej modlitwy. Możesz godzinę siedzieć i nic nie zrobisz. Albo może ci się wydawać, że się pomodliłeś czy pomodliłaś. Ja się naprawdę musiałem głęboko otworzyć przed Nim, żeby Duch Boży mnie mógł przeniknąć do tej modlitwy. I nie od razu mi się to udało. On daje łaskę wtedy, kiedy człowiek nie zamyka się przed Nim, ale też kiedy naprawdę czegoś chce. Kiedy konkretnie prosi i kiedy jest zdecydowany na to i przekonany o tym, czego chce. Jeśli nie ma tych warunków, modlitwa nie wyjdzie, pójdzie bokiem. I wyjdziemy sfrustrowani, a on zawiedziony. Wielu z nas jest ludźmi na pewno prawdziwymi, ale istnieją gdzieś na świecie, może w Korei Północnej, ludzie, którzy nie mają ze sobą kontaktu, nie mają w sobie zdecydowania, nie mają w sobie pewności ani przekonań żadnych. Są labilni, ciągle zmienni, chaotyczni. Niestety, ale takiemu człowiekowi będzie bardzo trudno uzyskać łaskę, bo on, ten człowiek nawet nie wie, jak ma na imię, czy ma Józef na imię, czy Marek.
I Bóg nie może mu konkretnie dawać łaski nawet, no bo jak to zrobi? Jak on, ten człowiek sam ze sobą nie ma kontaktu. Więc przed modlitwą trzeba się głęboko skupić. I zarówno w judaizmie, jak w chrześcijaństwie starożytnym istniała praktyka spędzania nawet pół godziny przed modlitwą w milczeniu, nic nie robieniu. Żeby najpierw spotkać się ze sobą, a później dopiero z Bogiem. Bo kiedy wchodzimy od razu w modlitwę i w rozmowę z Bogiem, a nie zrobimy tego skupienia, to człowiek nie spotyka się ze sobą, a chce się spotkać z Bogiem. Powiedzcie mi, czy to wyjdzie. To jest nawet nielogiczne. Święci mieli zwyczaj przed Eucharystią siedzenia godzinami nawet i oczekiwania na tą mszę. Ale dzięki temu spotykali się z Bogiem. Dlaczego? Bo ten czas spędzali na skupieniu po to, żeby spotkać się ze sobą, żeby zobaczyć swoje myśli, swoje wnętrze, przyjrzeć się sobie samemu, wyciszyć się i skupić się. Utworzyć wiązkę promieni, która jest skupiona na Bogu. Więc to też, co teraz mówię, jest pewną podpowiedzią do tej modlitwy, jeśli ktokolwiek z was się zdecyduje ją zrobić. Najlepiej ją zrobić samemu, ale można ją zrobić też wspólnotowo, byleby umieć się skupić w sobie samym. I Jezus przyszedł na ziemię wypełnić prawo. Myśmy nie wypełnili prawa. Żyjemy w przekleństwie grzechów, znosząc jego konsekwencje, ale kiedy sięgamy po krzyż Chrystusa i chcemy być w Niego wczepieni, kiedy rzucamy to drewno, żeby odnaleźć tą pożyczoną gorliwość od Jezusa, On daje nam tą moc w modlitwie, ale też bierze uderzenie Bożego Sądu na siebie. To też jest uderzenie siekiery, a nam daje uwolnienie. On bierze przekleństwo, które miało na mnie spaść z powodu moich grzechów i mojej rodziny, skupia je na sobie, a ja go unikam. Ja nie chcę żyć w przekleństwie. Nie chcę, żeby, żeby mnie powtarzały mi się grzechy, które słyszałem, jakie działy się w mojej rodzinie. Nie chcę. Nie chcę powtarzać też swoich grzechów. Nie chcę, bo grzech jest nieszczęściem. Strasznym nieszczęściem. Dlatego jestem mu wdzięczny, że on przez taką modlitwę, jaką praktykuję, czy praktykowałem, bierze ciosy na siebie. I ja widzę konkrety jego rany. Broni mnie, jest tarczą. Tarczą, w którą uderzają strzały, które powinny mnie zranić. Zabić.
Gałąź mojego życia była wszczepiona w drzewo mojej rodziny. Chore drzewo, jak widzę, więdnące. Poszukałem nowego pnia, nowego drzewa. Bóg mi je dał. Dał mi krzyż Chrystusa. Potrzeba było tylko siekiery, która odcięła mnie od starego drzewa, żeby żyć wszczepiony w drzewo krzyża. Siekiera to jest ta modlitwa pokuty i oddanie się na zawsze Jezusowi. To jest to powiedzenie Jezusowi z całym przekonaniem: oddaję Ci władzę nad moim życiem, dlatego że ja nad sobą nie panuję i rzeczy robię szalone i straszne i boję się tego, jak ja się zachowuję. Ja się boję samego, jestem przerażony sobą. Więc Ty rób ze mną, co chcesz, bo Tobie ufam. Jeśli głęboko przejmiesz się istotą, esencją tych słów i zrozumiesz, o co mi chodzi w tych słowach, nie będziesz miał żadnych wątpliwości, że żadnych wątpliwości nie będziesz miała, żeby się tak pomodlić. I tylko o to mi chodzi. Żeby stać się nowym człowiekiem, trzeba odciąć się od starych korzeni, których nie widać. Ale one nas zatruwają grzechem. Czy Dawid nie był grzesznikiem, a jego syn Salomon? Czy nie był jeszcze większym grzesznikiem? Co szczególnego było w rodzie Dawida? Dawid trwał w pokucie. On nią żył, powstały psalmy. Bóg mu przebaczył grzech. Ale skutki grzechu, ponieważ jeszcze nie było Chrystusa, dotknęły całą jego rodzinę. Popatrzcie na Salomona. Salomon to już był po prostu rozpustnik. Grzesz, Dawid zgrzeszył raz tylko cudzołóstwem, a jego syn Salomon to już był rozpustnik. Drugi syn, Amnon, zgwałcił własną siostrę, Tamar. Jeszcze jeden syn, Absalom, to było przekleństwo za zamordowanie Uriasza, zbuntował się przeciwko ojcu, wywołał wojnę z ojcem. Zdobył Jerozolimę i kiedy wkroczył do Jerozolimy, to na, na tym samym tarasie, na którym Dawid podglądał Batszebę, żeby później z nią cudzołożyć, na tym samym tarasie Absalom, jego syn, współżył z jego nałożnicami, z jego żonami. Jakby grzech wrócił w to samo miejsce. Grzech jest jak kamień, który wraca w to samo miejsce. Uderza cię w to, w czym miałeś największą namiętność, w tym później będziesz miał największe cierpienie. W tym samym. Dawid nic nie mógł zrobić. On się uratował w tej swojej pokucie, ale jego potomstwo, to co później się działo z jego rodziną, to było straszne. Kto dobrze się wczytuje w pierwszą i drugą księgę Samuela, to wie, jaka jest historia grzechu. I wie, co to jest konsekwencja grzechu. Kiedy Chrystus przychodzi, On te konsekwencje może ucinać, tylko musimy dobrze się o to pomodlić. Sensownie, konkretnie. I jeśli taka prośba wychodzi z naszego serca, On nas słucha, bo chce nas słuchać i pragnie nas słuchać. Przecież to On mnie prosił, żebym o tym mówił.
Są dwa rodzaje pokuty. Jedna poprzedza zbawienie i jest skruchą za grzechy. Druga służy pogłębieniu duchowej więzi osoby wierzącej z Bogiem. Jest wchodzeniem w głębie duszy i serca, z bólem poznania siebie samego. Praktykując obydwie, zdobywasz od Boga siłę odciąć się od chorych korzeni, więzów z grzechami rodziny. Dwa rodzaje pokuty. Jest metanoja, to jest zmiana myślenia, to jest gre- grecka nazwa, nowotestamentalna, i ona służy pogłębieniu więzi z Bogiem. I jest coś takiego jak teszuwa, to jest nawrócenie, w której się ujawnia duch Noham, czyli takiej głębi serca. Głębokie poznanie siebie i zapłakanie nad swoim złem i nad złem swoich przodków. Te dwie pokuty możesz praktykować. W tej drugiej chodzi o to, że ty też musisz poznawać Pana i musisz mieć kontakt z Biblią. Musisz Mu pokazywać, że dajesz Mu czas, że Mu poświęcasz czas, że ci na Nim zależy. Wtedy On ci pobłogosławi. Ja czekałem trzy lata, aż mi się objawi i dzień w dzień czytałem Biblię od piętnastu minut do pół godziny. Nic nie rozumiałem. Aż pewnego dnia przyszedł do mnie. Dał mi klucz. Jestem mu do dzisiaj wdzięczny za to. Sprawdzał mnie trzy lata. Czy wytrwam? Czy mój zapał nie jest sezonowy? Czy nie jestem tylko takim ogórkowym chrześcijaninem? No udało mi się. Umysł czyniącego tą modlitwę, czyniącego pokuty, musi być zdecydowany i zdeterminowany, to co powiedziałem, przed Bogiem w czasie modlitwy. Musi się wyciszyć, musi mu, trzeba mu dać czas i sobie samemu, żeby się spotkać ze sobą i dopiero wejść w to, co, o czym mówię. Jak można to też osiągnąć? Człowiek też potrzebuje nawet do tego łaski. Sukces przedsięwzięcia spoczywa całkowicie w Bożych rękach. Niektórzy z was mogą poczuć w tej chwili takie głębokie w duchu pragnienie takiej modlitwy, który nie jest emocjonalnym zapałem, tylko jest takim przekonaniem się, że ja tego chcę. To jest znak, że Bóg ci daje zaproszenie, wysyła do ciebie zaproszenie, że On ci pomoże w tej modlitwie, da ci łaskę, bo ci ufa, że ty nie zbagatelizujesz tego, nie zlekceważysz go, bo to jest poważna sprawa, taka modlitwa. To nie jest pomodlenie się, to nie jest modlitewka. Chcesz naprawdę się spotkać ze sobą i z Bogiem i porozmawiać o najważniejszych rzeczach swojego życia. Zastanów się, czy to w tej chwili czujesz w sobie.
Czy Duch Święty w tej chwili daje ci to zaproszenie? To jest bardzo subtelne, delikatne, propozycyjne zaproszenie, wewnętrzne. Przekonanie, że chciałbyś tę modlitwę uczynić. Jeśli tak, to już masz zainicjowany proces. Możesz zacząć wołać do Boga. On cię wspomoże w tej modlitwie. Będzie ci podsuwał obrazy, skojarzenia, przypomnienia, może jakieś flashbacki z przeszłości, z teraźniejszości. Trzeba być na to wrażliwym, nie bagatelizować tego. Po tym jakimś dłuższym wyciszeniu, piętnasto-dwudziestominutowym nawet, w trwaniu w milczeniu, to jest taki minimalny czas, trzeba zacząć z nim rozmawiać. Powiedzieć, o co mi chodzi. Nie chcę dziedziczyć grzechów mojej rodziny, nie chcę naśladować to, co było złe w mojej rodzinie, Panie. Chcę też zmienić moje myślenie. Chcę, żeby mi zależało na Tobie. Chcę być z Tobą, chcę się oddać Tobie. Chcę Ci oddać władzę nad swoim życiem. Chcę, żebyś panował w moim życiu, a nie żebym ja żył w nieopanowaniu. Bo ja sobie sam ze sobą nie radzę. Musisz własnymi słowami to powiedzieć. Nie byłoby dobre, gdybym teraz rozdał kartki z taką modlitwą, bo to nie byłoby wasze. Zresztą sam Duch Święty będzie ci podpowiadał, jak prowadzić tę modlitwę. On cię będzie formował w tej modlitwie. Nie wiem, czy zrobisz to dzisiaj, czy za tydzień, czy dzisiaj wieczorem, czy w wolnym czasie, ale proszę was w imieniu Boga, żebyście poważnie potraktowali Jego zaproszenie.